Trwa przebudowa kolejnych dróg osiedlowych w Płocku. Inwestycja jest realizowana na Radziwiu i dotyczy sięgacza ulicy Kapitańskiej, a także ulic Kotwicznej i Marynarskiej. W pierwszym etapie powstaje kanalizacja deszczowa i sanitarna oraz przyłącza wodociągowe. Kolejnym krokiem będzie budowa jezdni i chodników z betonowej kostki brukowej. Zamontowane zostanie również nowoczesne oświetlenie. Efekt końcowy będzie taki jak na wybudowanych już wcześniej ulicach Teligi, Żeglarskiej czy Szkutniczej. Nowa sieć kanalizacji odprowadzi deszczówkę do powstałego rok temu zbiornika retencyjnego przy ulicy Popłacińskiej. Głównym celem inwestycji jest zapewnienie bezpieczeństwa i poprawa odporności Radziwia na podtopienia. Woda ze zbiornika jest wykorzystywana do podlewania terenów zielonych. Budowa ma potrwać do końca września. Stary Rynek w Płocku po raz kolejny był miejscem widowiskowych zawodów w piłce ręcznej plażowej. W ostatni weekend czerwca w naszym mieście odbył się turniej eliminacyjny Mistrzostw Polski. Zmagania trwały 2 dni, a udział w nich wzięło 26 zespołów. Wśród kobiet najlepsza okazała się drużyna BHT Konkret Byczki z Kowalewa Pomorskiego. Rywalizację mężczyzn po raz trzeci z rzędu w naszym mieście wygrała BHT Petra Płock. Gratulujemy zwycięzcom.